Nasz kolega Karol będzie walczył w mieczu długim, ale możemy na jego przykładzie zobaczyć, jak wygląda zbroja późnośredniowieczna, datowana na okres okołogrunwaldzki. Proszę bardzo zobaczyć, jaka jest najważniejszy element zbroi rycerskiej. Tak? Drodzy Państwo, proszę odpowiedzieć. Ktoś jakieś ma pomysły? Tak? O, dobrze słyszę. Najważniejszy jest hełm. A dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli kogoś uderzymy w głowę, nawet kijem, bądź nawet nie, ręką można uderzyć kogoś w głowę i on traci świadomość. Dlatego bardzo ważny jest hełm. A zasłona. A cały hełm z zasłoną to jest przyłbica. Także drodzy Państwo, jeżeli ktoś Wam kiedyś powie, że ta zasłona podnoszona do góry jest przyłbicą, wprowadza Was w błąd. Hełm z zasłoną to jest przyłbica. Tak jak tutaj kolega Karol ma sobie założone. Tutaj mamy akurat przyłbicę starego typy, typu, czyli tak zwany Klappenweiser. Dlaczego? Bo nazwa pochodzi z języka niemieckiego i mamy tutaj wiziury, Weiser tak zwane po niemiecku, i klapkę, która się zamyka. To jest zasłona starego typu, dlatego że jest na